Cześć! Witajcie w nowym programie Ponymania. Dzisiaj pokażę Wam eh, Dzisiaj pokażę Wam nowe My Little Pony Pop Fluttershy. Duży zestaw. W ty, ten zestaw zawiera Fluttershy, kucyka My Little Pony Pop Fluttershy, o takiej klateczkę dla ptaków, szafkę i kilka hmm, Fluttershy selfie i cztery Fluttershy selfie. Naklejki i również taki oto czek. Te kucyki są rozłączalne, czyli takie, że można je zdjąć im grzywę, ogon, a także skrzydła. Nasza Fluttershy jest, jest z tej serii połączalnych kucyków. Pokażę Wam, co jest na czeku. W czeku są pokazane zestawy My Little Pony Pop. Na przykład Sweet Shop Pinkie Pie, czyli cała wielka cukierna. Drugi to duże zestawy. Księżniczka Twilight Sparkle i Księżniczka Cadence. Jest jeszcze zestaw Rarity i Księżniczka Luna. Szalony fryz. Tu są podobne do naszego zestawu z Fluttershy. Pinkie Pie w takim zestawie. O, i nasza Fluttershy w takim samym zestawie. Tu są kucyki Rainbow Dash z szalonym fryzem i Zecora z szalonym fryzem. Tu są najmniejsze zestawy do kucyków. Pinkie Pie, Applejack, Rarity i Twilight Sparkle. Tu są, jak można śmiesznie połączyć kucyki. Apple Dash, Rainbow Jack, Flutterpie i Pinkie Sparkle. Tu są napisane również Jak można zrobić takie kucyki? Apple Dash, Applejack i Rainbow Dash, Rainbow Dash i Applejack, Rainbow Jack, Flutterpie, Fluttershy i Pinkie Pie, Pinkie Sparkle, Pinkie Pie i Twi- Princess Twilight Sparkle. Dobrze. Wracając do kucyków. Tu, w tym zestawie są jeszcze cztery słodkie motylki. O takie. Te motylki można przyczepić sobie o tu, na przykład do szafki. W taki sposób. A naklejki? Naklejki można albo na kucyka naklejać. Ja nakleję na przykład kwiatuszek. Na Fluttershy. Tak to się właśnie robi. Ptaszki można otworzyć z klatki. O w ten sposób. I można się nimi bawić. Ćwir, ćwir. Ale lepiej, żeby były w klatce. Wtedy się nie pogubią, na pewno. Wtedy nie pogubią się na pewno. Ale nasz czas na ocenę mistera Puchacza. Ciekawe, czy mu się, czy mu się podobają nasze... Czy podoba mu się nasza Fluttershy? Hmm? Mister Puchaczu? Powiesz nam, czy ci się podoba? Hu, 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 je, brawo! Dobrze, misterowi Puchaczowi się podobało, a my... A, a my możemy kontynuować dalej nasze filmy. Motylki są. O, na szafkę nakleiłam uśmiechniętego Angela. Słodki, nie? Angel to króliczek Fluttershy. Dziękuję za oglądanie filmiku. Proszę o subskrybowanie. Pa, pa!